Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Indie Przeglądarka. Dzisiaj mamy na warsztacie grę, która nazywa się Sports Head Basketball. Niedawno było Sports Heads Football, graliśmy w piłkę nożną, pizgaliśmy bramki murzynem z lokami, nie z lokami, z dreadami. Dzisiaj będziemy pizgać kosze. Kim to się jeszcze okaże, jakie mamy tutaj instrukcje? A generalnie praktycznie jest to samo, co jest w piłce nożnej. Z tym, że arrow keys, jump with the up arrow, kick with the spacebar. Kick? Okej. Spacebarem mogę kopać, ale to jest koszykówka, więc dlaczego miałbym kopać w koszykówce? What the fuck? Ale dobra, zobaczymy. Choose player. Musimy sobie jakiegoś takiego zgrabnego pana koszykarza wybrać. Tylko który taki zgrabny? Tutaj taki wąs Włoch. A Włosi dobrze nie skaczą, Murzyni najlepiej skaczą. Tutaj jakiś ślepy był w okularach. O, ten najczarniejszy murzyn ze wszystkich te. To jest mój faworyt, to się zobaczy. Taki ma jeszcze bródkę jak jakiś naprawdę gwałciciel, to będzie dobre. Będzie gwałcił przeciwników w locie. Biały, to nie. Tutaj biały. Ja Hitler, o to nie, Hitlera nie chcę, Hitlera nie chcę. O, ten jeszcze lepszy, patrzcie, jakie ma zęby. Normalnie jakby krzyżówka ze świnią naszła <laughs> przy poczęciu. Dobra, no może być, może być, ale jeszcze zaraz zobaczymy. No, jakąś długą gębę ma. Ten zdjął okulary, bacznie obserwuje przeciwników, patrzcie na jego wzrok. No dobra, ole świnia, patrzcie, kurde, nie, świni nie chcę. Świński ryj ma, nie chcę świni. Dobra, ten czarny murzyn, ale ten jest najlepszy, ten, patrzcie, no zęby ma takie, że pogryzie przeciwników, dosłownie ucho im wyrwie, nie zostanie z przeciwników nic. Ten mi się podoba, ten mi się podoba. Player with most points after 1 minute wins. Dobra, jak to? Zamiast nóg mam ręce, dobra. Nie, nie, nie. Tak, główką, kurde, tu lepiej będzie chyba główką strzelać te kosze niż ręką, bo ta ręka jest jakaś, nie wiem, dziwna. W takim razie nie mogę coś komentować, nie mogę coś się skupić w ogóle. A. Tam. Ręką, ręką, nie nogą. Nie, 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 nie! Punkt! 6-2. Unlucky. Full time. Dobra, to tyle. Wygrałem 6-2 z tym kolesiem. Patrzcie, on nadal się uśmiecha, on nadal jest gotowy do. Dobra, mamy ostrego przeciwnika. First to 5 to 15 wins. Musimy 15 punktów zdobyć, żeby wygrać.
O, no, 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 no. A patrzcie, koszykówka, muszę wam powiedzieć, jest o wiele trudniejsza niż piłka nożna. O wiele trudniej jest trafić punkt. Patrz! <laughs> W kosz wleciałem cały, no nie! Dobra, okej. Tutaj, o! W ten sposób. A, patrzcie, prawie. O, do obręczy się odbiło. Nie, nie, nie. Tam, tam, tam. Dlaczego ta ręka mi się blokuje? No, po części dobrze, po części źle. Tutaj, górą, na górę, tak, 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 tak. No, no, prawie, prawie. Tutaj, nie, ty, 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 ty. No, ty, ty, no, ty, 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 gdzie? Nie do mojego kosza. Tak, tak, tak. <laughs> Co za ciul. Rękę mi blokuje. O, mały, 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 mały. A. No i nadal mi rękę blokuje, chociaż mały ciul to szybki, no. Zwrotny. Kurde, dawaj, daj mi białasie rzucić kosza. Koszykówka nie jest dla białych. Jest dla czarnych. No, głową, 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 głową. Tak, głową. Nie, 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 nie ręką. Nie ręką. O Jezu, mała piłka. Ale będą jajca. Nie! 2 punkty do 2. <laughs> Dobra, panowie, zmiana strategii. Przyczajony tygrys, ukryty kot. O! Patrzcie, zagiąłem, zagiąłem go. Patrzcie, jak się zdziwił, nadal się uśmiecha, ale to jest uśmiech zażenowania. W sensie, no nie wie, co zrobić, dlatego się uśmiecha, tak? Chcesz wojny? Będziesz miał bitwę. O! Ale, kurde, jak ci każę ruszyć tą ręką, o, to kosz będzie wyborny, no kosz będzie wyborny, jak nie mogę się ruszać i on się nie może ruszać, to dosłownie kosz będzie wyborny. No dobrze, że to się anulowało, bo mogłoby być dziwnie. No, patrzcie, to jest normalnie reprezentacja główkowych graczy w kosza. No, z tego co się orientuję, jeżeli piłkę się na głowę przyjmie w koszu, to trochę to zaboli, ale oni jednak chyba wolą głową strzelać niż ręką te kosze. No nie zabraniam im, tak? O, ty, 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 ty. Patrz, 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 co on chce ci rzucić. Patrz, co on chce ci... <gasps> Ale mam łapę! Pewnie dużo żem ćwiczył. O! O, to, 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 dobrze, dobrze. Ale on będzie wsady teraz nawalał. Ty! Dobrze, dobrze. Tak jest! Patrzcie, nie musiałem ręką moją wielką murzyńską łapą ruszyć. Nie musiałem tego zrobić, żeby rzucić kosza. Po tym można poznać mistrza, patrzcie, kurde, no. I kosz kolejny, kurde. LeBron James, motherfucker, Michael Tyson. Dobra, o, główką, główką, dobrze.
I co? I co? Magic Johnson? Jesteś synem Magic Johna? Nie wiem, co to jest za Magic John. Nie znam Magic Johna, ale okej. Widać, jesteś jego synem. Tak tu jest napisane. Słaby jesteś. Muszę ci powiedzieć, stary, ojciec pewnie nie jest z ciebie dumny. No, dawaj, przyj. Nie, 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 nie przyj, tylko przyjmuj, chciałem powiedzieć. Zaczął przeć! O, zaczął mnie przeć, a to nie jest dobre. Jak on zaczyna przeć przeciwnika, to coś tu chyba nie gra. No, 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 ale nie tak, nie tak. No jump, no fuck. Koszykówka no jump. Chyba jakiś ekspert to wymyślił. Tutaj jump to jest... Znowu no jump. Really? Dajcie mi skakać! Ale nie, nie do mojego kosza. Dobrze, dobrze, dobrze! Lecimy. Nie, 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 nie. O! Akcja! Nie, ale nie blokuj mi ręki. Patrzcie, jaką mam łapę teraz. O, to był wsad! To był wsad! Nie powiecie, że nie był, bo aż się zaczepiłem moją wielką łapą murzyńską na koszu. To był wsad i to jaki? O, tutaj. Nie, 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 nie tędy, nie tędy, nie tędy. Wyjmij ją stamtąd. Ten ciul mnie zablokował. Pod własnym koszem mnie fauluje, no. Pod moim własnym koszem. Zostaje faulowany, a sędzia gdzie? A sędzia, ja się pytam gdzie? Sędzia gdzie? Zaczynasz śmierdzieć, weź się umyj, to po pierwsze. Po drugie, zacznij rzucać kosze. Dlaczego jak naciskam spację, to ona mi nie działa? Ja naprawdę próbuję. Uwierzcie mi, próbuję, ja nie chcę przegrywać. Tylko ta małpa nie chce mi w ogóle rzucać koszy full time. Gdzie tą rękę pokazałeś? Co tam, Hitlera zauważyłeś? Co on twoim panem i władcą jest? Ja jestem twoim panem i władcą, jestem twoim trenerem. Nie rzucasz koszy, nie dostajesz żarcia. Prosta rzecz, prosta rzecz. Teraz żeś rzucił za 3 punkty, chwali ci się, tylko szkoda, że żeś tamten mecz tak zesrał. Zagrałeś jak totalna ciota. Twoja mama nie będzie z ciebie dumna. Dostaniesz dzisiaj na obiad... Dobrze, kotleta. Kotleta, dobrze. Prosto z sawanny. Nie, nie, ale nie tak, ty. No, też nie tak. Prawie ci się udało, ale nie w ten sposób. Patrzcie teraz. Łapa! Nie, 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 nie. Łapa! Nie, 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 jeszcze raz. Łapa! Ale żeś dowalił? No, rękę masz, rękę masz, to ci trzeba przyznać. Rękę masz. Tutaj, ręką, tak. Kosz! Jest! Ale to są emocje, naprawdę. Wygrywam 7-0 z tym kolesiem. 7-0. Rzuciłem 3 kosze. Nie. Wyjmij to. Dobrze, tak, dobrze, źle, nie, źle, dobre, nie, kurde. Wyzyskocz. Odmroź się! Jesteś taki gorący chłopak, a jesteś zamrożony.
Taki z ciebie gorący chłopak? O, nie, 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 ale nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, ale, no, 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 nie, nie, freeze. Walcz! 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 Ostatnie minuty, walcz! Nie daj piłce wlecieć! Dał piłce wlecieć! Ale patrzcie, walczył, nie? Walczył jako ostatni kęs mięsa w swojej wiosce. Zawalczył i wygrał. Za drugim razem, ale zawalczył i wygrał. Pytanie moje brzmi, dlaczego wszyscy mają takie same ręce? No, kosz! O, chwalić, chwalić cię, chwalić cię. Tak, dobrze. Dobrze. No, a ty, nie tak, nie wyjmij! Sam sobie kosza rzuciłeś w tym momencie, kolego. Ja rozumiem, ale dlaczego ta spacja mi nie działa? Nie, wyjmij to! Ten ciul mnie pcha! On nie można pchać! Pchanie to po meczu! Albo nie, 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 dobra, nie było, nie było, tego nie było. Nie było, tego nie słyszeliście. No, tam, w tamtą stronę, dobra, wybij! Nie, wrzuć, wrzuć! Jak żeś mógł to do obręczy odbić? Kto ci kazał? Ja ci kazałem, przekupili cię! To ja ci dam więcej. Więcej ci dam niż oni. Jak mogłeś dać się przekupić? To było wyborne! Żeś to obliczył, masz trajektorię lotu w oczach. Pewnie masz piątkę z fizyki w swojej czarnej wiosce. Liczysz, jak spadnie banan z drzewa. O, dobre. Człowieku, mam do ciebie szacunek. Grasz coraz lepiej. Wykląłem cię na początku, przy tym jednym meczu, żeś kompletnie skwasił. Patrzcie, jakie kosze teraz rzuca. To jest dopiero mistrz. Co wy tam jakieś gortaty czy inne uskuteczniacie? Tutaj mamy mistrza olimpijskiego. Weź tą ręką. Co tam cię słupek cię tam przeszkadza ci? To go wywal. Znaczy zrób coś z nim. Dlaczego on tą ręką nie rusza, jak potrzeba? Jak nie potrzeba, to rusza. Jak nie potrzeba, do jedzenia to zawsze rękę wystawia, a do piłki to nigdy. No, ale co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Allaha witasz tą ręką, czy jak? Co tam przeszło? Co? Co, z mamą się witałeś? Na widowni siedzi? Rzucaj tego Co się właśnie stało? Ta piłka jest jakimś ulepszaczem, to i na ich boisku gramy pewnie. Oni spreparowali tą piłkę. No jak nic, spreparowali ją. Patrzcie, co ona robi. No co ona przed chwilą zrobiła? Widzieliście tam tą akcję, co to się działo? No normalna piłka tak się zachowuje? Przepraszam za to, co powiedziałem. Rzuciłeś właśnie za 3. Dobrze. Nie było tego, co mówiłem przed chwilą. Nie by...
A czekajcie, a może on nie jest czarny, on tylko jest taki mulat? Trzy punkty, czego tam się uśmiechasz, ty? Kołatkę masz na ryju jako broda i myślisz, że co, że dobry jesteś? Tutaj tylko czarni potrafią grać, jesteś pewnie farbowany, dlatego tak grasz. Przefarbowali cię w dzieciństwie i myślisz, że twój naturalny kolor skóry to jest? Prawdziwe... O, prawdziwe korzenie wychodzą po latach! No! Wyszło, kurde! Biały jakiś emigrant. Przyleciał, myślał, że będzie dobrym raperem. Nie jest! No nie jest, niestety nie jest. I to widać. O, ale żeś wywalił! O, ty, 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 o! Walcz o to piłkę! Walcz o to piłkę, nie odpuszczaj jej! E, wybij, wybij! O, żeś pięknie dowalił, szkoda, że nie w kosz. No, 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 no. Zrobisz wsad. Głową. Ale nie ręką, głową ci kazałem, tak? Tu. O, manissimo, wybornie, wybornie, to jest to? I nie ma kosza! Nie! Kosz, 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 kosz! Nie, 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 ale nie taki, nie taki, nie taki. Na rękę, dobrze. Kosz! Jak mogłeś tego nie trafić, to cię wysłałem na szkolenie na rzucanie na za trzy, tak? Tak, wysłałem cię na szkolenie? To się kuźwa popisz tą ręką. Dali ci nawet taki wzmacniacz rzutu, no z tym, że na boisku nie można go używać, nie? A dali mu taki wzmacniacz rzutu, żeby... Znaczy wzmacniacz, tak obciąża mu rękę, tak? Piłka jest cięższa przez to. I patrzcie, jakie akcje dowala teraz dzięki temu obciążaczowi. Patrzcie, jak trenuje, co? On nie jest wzmacniany żadnymi tam środkami dopingującymi. On się taki urodził, taki dobry. Patrzcie, kurna, jakie kosze teraz rzuca. Wykorzystuje otoczenie. Dobry jest, dobry jest, dlatego go wziąłem. Ja wiedziałem, że jak on ma taką karnację, to będzie dobry. I jak? Jest nawet lepszy niż myślałem. Wyklnę go trochę wyklnę, ale się obudzi i zagra. A teraz nie zagrał. Teraz nie zagrał. Teraz chyba go za bardzo pochwaliłem. Bo on jak za bardzo się go pochwali, to też widzę takie akcje trochę nie bardzo o dwa. Ty, ty, ty. Rzucaj. Nie tak. Ale mu się od łba jego kwadratowego odbije. Kolego! Bo zaraz przegramy, on za 3 nam rzucił. Mamy do 15 tylko grę. A ty tutaj ja widzę, że ci w ogóle na wygranej nie za... A, zależy ci, zależy. Tylko wiesz, go tak pewnie przetrenowałeś, znaczy wziąłeś go trochę, że rzuci se parę koszy, to pewnie uwierzy w siebie, a później jak przegra za mocno, to się załamie. Patrzcie, jakie kosze rzuca! I co, on się nie nadaje do reprezentacji? Nadaje się! Co wy tam mówicie, co? Że polska koszykówka upada z tym zawodnikiem, to by kwitła! Tędy, patrzcie kurde, jakie kosze rzuca. Jak? Podoba wam się? Mi się podoba!
Uuu, wybornie! No przeciwnik zgłupiał, no nie wiedział, co ma robić. Czy ma iść do domu, czy się rozpłakać, czy do mamy pójść? No nie wiedział, co ma zrobić. To jest właśnie siła tego zawodnika. Ej, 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 kolego, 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 wyciągnij ją! Jak ręką zakręcił, jak no nakurwił węgorza, no. No może nie węgorza, on ma sztywne ręce, to nie nakurwi węgorza, ma usztywnione, tak, żeby lepiej rzucał. O, kolego, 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 pięknie, pięknie, dobrze. Patrzcie, jak rżniemy przeciwników prosto. Z Hitlerem teraz gramy, tylko że on jest, ma włosy nie czarne, tylko blond. Przefarbował się, żeby go nie było widać. Dostał się do NBA i próbuje rzucać kosze. Nie udał mu się, wystraszył się, teraz trochę urósł. Już widać od razu, kto sterydów używa poza meczami. Nie, nie, ej, kolego, kolego, nie ten, dobrze, dobrze, żeś zrobił. Tak, bouncy ball. O, pięknie, żeś, widzisz, widzicie, uczyłem go, nie, żeby od kwadratu odbijał, tak? Od tego okienka. Bo ta tablica jest podzielona na takie sektory. I tam jeden z sektorów to jest okienko, reszta to takie niepotrzebne ozdoby, typu jakaś firma czy coś. Ja go uczyłem, żeby on rzucał od tablicy, tak? Rzuca od tablicy. I patrzcie, jak to wychodzi od tablicy, jak rzuca! No, tylko go trzeba trochę nakląć i zaczyna rzucać. Ja co prawda nie używam tutaj tych do podskakiwania, tak? Ale ja ich nie używam. Bo ja gram dobrze bez nich, ten teraz Hitler mi wszedł na głowę! Co ja miałem zrobić, jak mi na głowę wszedł? Jak ci Hitler na głowę wejdzie, to co masz zrobić? Jeszcze cię zagazuje dupą i co ci? Co ci z tego przyjdzie, że jesteś dobrym zawodnikiem? Gazem po oczach dupnym dostaniesz, to ci najlepsze te leki nie pomogą. Ale nie, bo on kosza rzuca. Ej, kolego, wyjmuj! No mamy 10 sekund na rzucenie ostatniego kosza. Ja nie wiem co, jak ty to zrobisz, ale masz go rzucić. Rozumiałeś? Masz go kuźwa rzucić. Ale nie tak, nie tak. Rzuć go, rzuć go. Nie tak. No teraz jak... Dogrywka, złoty kosz, złoty kosz. Wyjmuj! Wyjmuj! Po co żeś to ręką? Jeszcze ci za 3 rzucił, ty mądry jesteś? Dałeś mu za 3 rzucić? Nie mogłeś wskoczyć w ten kosz i wyjąć? Znaczy nie, może tej skoczni jakbym używał, to może by coś dało radę. Patrz, jakiego wsada teraz dowalił, no co ty robisz? Chroń tego kosza, to jest twój kosz. Poczuj, jakby to była twoja matka, on by chciał ci ją zrobić nieczystą. Ty mówiłeś, że będziesz rzucał kosze i to takie ładne, a teraz rzuciłeś kilka. Kilka meczy wygrałeś, co myślisz, że to wystarczy? To nie wystarczy, od razu ci powiem. Patrzcie, mały teraz będzie miał pierdzielnięcie. Mały rzuci dużemu. Mały rzuci dużemu. Patrzcie, patrzcie, jak się prześlizguje. Tutaj jakieś tam próbuje rzeczy robić.
Mały, mały, ale za mały, za mały, za mały, nie dał rady. On za duży, on za mały, nie dał rady. Ale daj radę. Dasz mu radę. On tylko duży jest. Patrzcie, kosza se rzuci. Nie, nie rzucił se. No walka jest zacięta. Szkoda, że on wygrywa, a nie ja. Do jaja, żeś z nim przegrał. Słyszysz? Ty! Nie szczerz się tak, słyszysz mnie? Mrużysz oczy, jakbyś udawał, że nic nie słyszysz. Słyszysz mnie? Uczyłem cię polskiego, musisz mnie słyszeć. Słuchaj, jeżeli ten mecz spieprzysz, to ja cię spieprzę. No, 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 3 sekundy zostały, nie daj sobie rzucić kosza, nie daj się. Jesteś mały, ale zwinny, dobrze. Widzicie? To była kwestia tego, żebym ja poszedł za nim do szatni, wyperswadował mu siłowo, że on musi wygrać, tak? Musiałem mu powiedzieć, jaka jest sprawa i co się stanie, jak przegra jeszcze raz. I zaczął takie akcje odwalać, że to byście sobie nie wyobrażali. On dosłownie wyjmował piłki prosto z kosza. Tak, nie żartuję. Właził sam cały w kosz i blokował swoim tłustym, murzyńskim cielskiem cały kosz. Nie dało się rzucić. No to jest gwiazda. W tym momencie to on jak gwiazda zagrał. Zagwiazdorzył, ale należało mu się. On... O, ty. Twój brat bliźniak. Ale nie, nie dekoncentruj się, stary, nie dekoncentruj się. Rzucisz mu kosza. Będziesz zwycięzcą. Przynajmniej w tym meczu. O, no widzisz, mówiłem, wygrasz z nim, spokojnie. Musisz 15 koszy napizgać, dasz radę. Będziesz diamentem. O ty! Nie, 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 nie tak, nie tak. Nie! O, ten murzyński dziad, śmierdzący brat mój, zablokował mi wejście do kosza mojego. Patrzcie, jaką teraz akcję odwali za 3 punkty, co? I co? I co? Słaby jest? Dobry jest. Tylko musi się obudzić. On musi poczuć, że chce wygrać, że musi wygrać, bo innego nie ma wyboru. No, o, i co? I co? I co? I co? I co? I dobry jest, co? Dobry jest. Jeszcze raz. Wypchnij go! Wypchnij go! Wsad ci zrobił, wszedł ci na łeb, miał cię w dupie, twój honor, twoją ojczyznę, twoją matkę, twojego ojca. Jest twoim bratem, więc miał w sumie w dupie także swoją matkę. Patrzcie, wejdzie do kosza, zablokuje. I patrzcie, jaki by kosz był, jakby tylko weszła. On takie akcje potrafi odwalać, tylko musi poczuć, że chce, że potrzebuje wygrać. I patrzcie, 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 patrzcie teraz jaką akcję odwali. Jaką akcję odwalił? Mówiłem, że odwali. On mi powiedział, słuchaj, słuchaj demon, ja odwalę ci akcję, tylko ty musisz mi obiecać coś. Ja mówię, no dobra, obiecam ci, o co chodzi? On mówi, że ja mu muszę obiecać, Że już więcej ze swoim bratem nie będzie musiał grać. Bo to jest ogólnie... On jest dobry, a ten brat jest zły. On pojechał do Ameryki, nie, on z Afryki wyjechał. Pojechał do Ameryki zarabiać pieniądze i nie wrócił. To jest hańba dla jego rodziny. Dlatego, no, powiedział mi, że on nie chce z nim się już więcej sparingować w kosza. Dlatego powiedział, że... No i co za śmieć, widzicie? O, i co? I co? I co? I co? I co? I co? I widzicie, kurde. I powiedział mi, że nie chce z nim więcej grać i że to jest jego jedyny warunek i może grać. Generalnie będzie rzucał kosze jak głupi. Mówię, dobra. I generalnie możemy tylko jeden mecz taki zagrać. Jeżeli teraz pieprzymy, będzie lipa. Ale mówię, on mówi, że będzie ok. Ja mówię, że będzie ok. Że on mówi, że będzie grał. Ja mówię, że ok. I jak na razie gra. Jak na razie gra, bo nadal ma to przeświadczenie, że nie będzie musiał się sparingować z tym swoim czarną owcą braciakiem drugi raz. Chwalmy go, niech tak będzie. Ty! Patrzcie, mówiłem, że czarna owca? Mówiłem. Już wiecie dlaczego. Patrzcie, co on robi. Swojego brata gniecie, żeby kosza rzucić. Głupiego kosza. Swojego brata nie szanuje. I rzuca mu kosze. Chociaż jego brat go lubi. O, jaka napakowana piłka, co to się stało? Patrzcie, jeszcze od jego łapy się odbiło i rzucił sobie kosza. Ze swojej łapy rzucił sobie kosza i co? 16-8. Patrzcie, jaka przewaga. Obiecałem mu coś? On mi coś obiecał? I co? I działa. I działa. I dobrze. Mamy teraz minutę na pokonanie tego brodatego śmierdziela. Dawaj, zobaczymy, jak on tutaj gra. To jest tak zwany duży koks. On na arenie międzynarodowej to jest bardzo dobry koszykarz. I rzuca kosze jak głupi, ale nasza małpa lepiej będzie rzucać kosze. Bierz go! Jak pies policyjny złodzieja, bier! Tu. Patrzcie! Ze złamanej ręki rzucił kosza! Widzicie jego oddanie? On złamaną ręką potrafi kosza rzucić. I to lepiej nawet niż ten dziad tutaj śmierdzący zdrową ręką. Już wyleczył, wyleczył. To było lekkie złamanie. Ząb go trochę jeszcze boli. Bo dostał generalnie, on to w meczu mu złamała się ta ręka. Ma teraz 5-2, za 3 rzucił kosza. W meczu złamał sobie tą rękę. Znaczy uszkodził, bo on nie łamie rąk. On ma kości z plasteliny. O! Ulepili go w Afryce. In, out, in, out. Piłka poza koszem. Pamiętaj, poza koszem. Bierz go. Tak, nie. Wbij mu, wbij mu, jeszcze z głowy ostatniego. Upokarzającego. Nie, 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 nie takiego! Wyjmij!
Gówno, nie zdążył rzucić kosza, w ostatniej chwili sędzia zareagował, zagwizdał gwizdkiem i to dało efekt. First top. Uuu. Musimy rzucić 15. Patrzcie, ten tutaj plażowic zasrany jeden. Dobra, dobra, dobra. W górę, ale nie tak. Nie freeze, nie freeze. Ręką. Dobrze! Ale wrzucił kosza, wiecie, może być zamrożony i tak rzuci kosza. To jest zawodnik, tak? To jest zawodnik meczu, zawodnik tygodnia. No, prawie, prawie, prawie. Wrzuć. Ale ta piłka się odbija, patrzcie jaka. Pewnie na sterydach. I sterydy musieli nawet w piłkę wrzucić. No jaki ten murzaj mnie blokuje! Co za śmierdziel! Jak on może? Gwiazdę polskiego basketbolu blokować. Jeden blokuje, drugi blokuje, oni tylko będą się blokować, no. O! Jest akcja, jest akcja, jest szansa. Zmarnowana szansa! Rzuciłeś kosza, zmobilizowałeś się, dobrze. Mobilizuj się teraz, bo masz 4 punkty straty. Mobilizuj się jak najszybciej. Jakimkolwiek chcesz, dobrze sposob... Kolego, ty. Co ty tam z kosza wyjmujesz? No. Ale rzuć! No, dobrze, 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 wpadnij! Gdzie mi tam ręką chcesz wyjąć? Co ty chcesz? O! Dobrze, jest szansa. Nie, gówno jest szansa. Nie, teraz jest szansa. Od obręczy i punkt. Sam sobie rzucił kosza. 13, 13. Jeden kosz teraz decyduje o tym, kto wygra, kto przegra. Skarpetą. Znaczy bandażem. Tak. Główką. A ty. A! Tak jest. Beat every sports head. I co? I co mówiłem? Ja to mówię, jeżeli wypożyczacie takich murzynów, zwłaszcza takich jak ja, ten uśmiechnięty, on miał uśmiech szerszy niż cała twarz, to musicie im powiedzieć, że jest taka sytuacja, przegra, będzie źle, wygra, będzie dobrze. Musicie mu powiedzieć, wiecie, postawić jasne warunki, bo jeżeli mu nie postawicie jasnych warunków, że tam powiecie tylko idź na boisko, rzucaj, to oni uznają, że mogą rzucić, jak nie rzucą, to będzie dobrze, jak rzucą, to też będzie dobrze. <clears throat> No niestety, to nie ma czegoś takiego, że to jest lekka gra. Tutaj, no trzeba rzucać, tak? Bez rzucania nie ma gry, nie ma chleba, nie ma bananów, nie ma niczego. Także tutaj, no trzeba ich postawić pod przed jasną sytuacją, że bez rzutów nie ma jedzenia, tak? Nie ma obiadu. <clears throat> Będzie dobrze. I właśnie, mój murzyn pokonał każdego tutaj białasa i czarnoskórego przyjaciela farbowanego gdzieś, pewnie w Chinach go farbowali.
Każdego przyjaciela farbowanego i białasa po kolei. Jak widzicie, tylko czarny potrafi rzucać. To jest dowód na to, że mój zawodnik jest jak najbardziej czarny. Nie dał sobie rzucić za dużo koszy. Były momenty, gdzie przegrywał, ale szybko się rehabilitował, rzucał takie kosze, że po prostu głowa mała. Spinał poślady, było dobrze. Także na ten odcinek to wszystko. Jeżeli wy też chcecie trochę podenerwować się, pokrzyczeć na tego czarnoskórego przyjaciela, bo on nie jest wrogiem moim. Wygrał mistrzostwa? Wygrał. Pokonał każdego gracza? Pokonał. To jest moim przyjacielem. Jakby nie wygrał, jakby nie pokonał nikogo, to bym się zastanowił nad tytułem dla niego. Gówniak jakiś to by był, ale dobrze rzucał, dobrze mu jest. Dobrze, znaczy dobrze jest, tak? Na ten odcinek to wszystko, także dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.